Cześć, z tej strony Paweł Winiarski z Antyweba. Zapraszam Was na recenzję słuchawek Plantronics BackBeat Fit, słuchawek, których utrzymanie w czystości graniczy niemal z cudem. Zacząłem od jednego z dwóch największych minusów tych słuchawek, z tego względu, że nie chcę być posądzony o przedstawianie Wam brudnych urządzeń. Czyściłem je na sucho, na mokro, ten gumopodobny materiał łapie strasznie wszystkie pyłki, utrzymanie ich w czystości jest naprawdę trudne, szczególnie w tej czarnej wersji kolorystycznej. Słuchawki prezentują się dość oryginalnie, łączy je pałąk, który jest z gumy, tam w środku jest przewód, jak widzicie, on się dynda na wszystkie możliwe sposoby, można te słuchawki gnieść, ja je często chowam do kieszeni w szerszych spodniach, nic się jeszcze nie wydarzyło, więc wyglądają na dość trwały sprzęt, aczkolwiek musicie tu uważać, żeby Wam się nie poplątało. Słuchawki ważą 24 gramy, więc są bardzo lekkie i co najważniejsze, są bardzo wygodne. Oczywiście, jak nie trudno się domyślić, zakładamy tę część, wkładamy do ucha, to zakładamy za ucho. Naprawdę ich nie czuć, są wygodne, fajnie się układają. Tutaj mamy taki mechanizm w 40 stopniach możemy to regulować, żeby sobie dostosować jeszcze ułożenie ich w uszach, żeby było wygodniej i fajnie grało. Jeżeli nosicie okulary, no faktycznie to może trochę przeszkadzać, ale ja noszę okulary, ćwiczyłem w okularach, w tych słuchawkach, nie narzekałem, nic mnie nie uwierało, więc bardzo fajnie jest to zaprojektowane. Na lewej słuchawce, jak widzicie, mamy przycisk play i pauza. To jest przycisk służący do obsługi multimediów. Chwilę zajmuje, zanim przyzwyczaicie się, jak to działa, jakie gesty, jak naciskać te przyciski, żeby wywołać konkretne funkcje. Natomiast tutaj jest jeszcze taki mały przycisk służący do podgłaszania i przyciszania. W zależności od tego, czy go przytrzymamy, czy naciśniemy pojedynczo, to będzie nam się albo podgłaszać, albo przyciszać. Prawa słuchawka to natomiast słuchawka, czyli przycisk pomagający i umożliwiający prowadzenie rozmów telefonicznych. Należy pamiętać, że tutaj mikrofon jest gdzieś ukryty, w związku z powyższym ten dźwięk będzie wychodził z buzi, potem dopiero wracał do słuchawek, więc rozmówcy moi mówili, że trochę słychać mnie jak na hali, no ale nie będzie to działać w taki sposób, jak działa przy słuchawkach czy zestawach słuchawkowych, których mikrofon gdzieś jest przy buzi. Słuchawki są odporne na pot, nie są natomiast odporne na wodę, przynajmniej nie posiadają normy, która by o tym mówiła, więc chodzenie z nimi na basen no, nie jest najlepszym moim zdaniem pomysłem. Ja nie próbowałem ich topić i nie mam zamiaru, trochę się boję, że się zepsują. Natomiast warto też nadmienić, że w pudełku dostajemy, w bardzo fajnym pudełku, zresztą ładnie wyglądającym, dostajemy naramienne neoprenowe etui na smartfona, które jest też etui na same słuchawki. Ja tam noszę słuchawki, a jak mam ochotę, to zawiązuję to sobie wokół ręki, wokół ramienia i tam chowam smartfona, dzięki czemu ta bezprzewodowość się do czegoś przydaje i gdzieś ten telefon się nie dynda po kieszeni. Po naciśnięciu tego przycisku słuchawki się uruchamiają i dostajemy informację głosową od miłej pani w różnych językach o tym, ile jeszcze baterii zostało, ile czasu mamy na słuchanie. I te słuchawki ładują się do około 2,5 godziny, natomiast jeżeli chodzi o słuchanie muzyki, wystarczają na godzin 8, co jest, mi się wydaje, bardzo fajnym wynikiem. Natomiast jeżeli chcecie rozmawiać przez telefon, jest to 6 godzin. Słuchawki w trybie standby wytrzymują 14 dni, natomiast potrafią też przejść w tryb deep sleep, czyli głębokiego snu, gdzie podobno mają wytrzymać 6 miesięcy. Jeszcze tak długo ich nie mam, w związku z powyższym ciężko mi to zweryfikować, ale Jak najbardziej potwierdzam 2,5 godziny ładowania i 8 godzin słuchania. Naprawdę rzadko je ładuję, a trochę już z nimi się bawiłem. Słuchawki mają też niestety drugą wadę. Dla wielu osób może się ona okazać zdecydowanie większą wadą niż te brudzenie się. Mianowicie nie brzmią rewelacyjnie. To znaczy brzmią w porządku, brzmią natomiast dość płasko i mają naprawdę słabe basy. Możemy to oczywiście skorygować gdzieś w jakichś equalizerach, ale nie będzie to rewelacyjny, naprawdę głęboki dźwięk. No chyba że oczywiście lubicie dźwięk płaski, postawiony na wyciągnięty do przodu środek i ewentualnie własną korekcję. Natomiast, żeby było jasne, nie brzmią jakoś dramatycznie, brzmią po prostu w porządku, nic ponadto. Słuchawki kosztują około 320 zł i z tego co widziałem od dłuższego czasu trzymają tę cenę. Moim zdaniem ciekawa propozycja dla osób, które chcą w słuchawkach biegać albo ćwiczyć. Ja akurat używam ich na siłowni, nie wypadają mi z uszu, są bardzo wygodne. Fajnie działa to, że w trakcie kiedy ćwiczę, czy chcę z kimś porozmawiać, po prostu naciskam sobie przycisk. Jeśli chcę sobie zmienić utwór, podgłosić, naciskam przycisk. Słuchawek w ogóle z uszu nie wyciągam i one mi kompletnie nie przeszkadzają, zupełnie o nich zapominam już po kilkunastu sekundach od włożenia, więc są super wygodne. Wyglądają dość solidnie, nie wyglądają, jakby miały się za chwilę zepsuć. Ten port ładowania jest tutaj dość fajnie, zgrabnie ukryty, chociaż dostanie się do niego nie za każdym razem jest takie proste. Szybko się ładują, długo trzymają, brzmią całkiem nieźle. Fajna propozycja dla osób, które chcą ćwiczyć. Natomiast ja się przekonuję do słuchawek bezprzewodowych podczas treningów. Jestem póki co bardzo zadowolony. Używam tych Plantronicsów i rezygnacja z kabli podczas treningu była bardzo dobrą decyzją. A to wydaje mi się jest fajna decyzja, jeśli szukacie słuchawek do ćwiczeń. Cześć, z tej strony Paweł Winiarski. Od kilku dni używam Xperia X Compact. Myślę, że to dobry moment, żeby nagrać krótkie wideo z pierwszymi wrażeniami. Xperia X Compact to telefon wyceniony na 2199 zł. Tyle Sony życzy sobie za ten niższy model, nie jest to